Córka Malgorzaty Pienkowskiej nie zdala matury. Co to gwiazda M jak milosc. Poczatek maja to dla wielu osób czas zdawania egzaminów, a dla innych okazja na kropka powrót pamiecia do lat mlodosci. Niedawno na swoim instagramowym profilu swoimi wspomnieniami podzielila się Ina Sobala, córka znanej z M jak milosc Malgorzaty Pienkowskiej i dziennikarza Jacka Sobali. Okazuje się, że ten czas w życiu przyszłej aktorki nie nalezal do najłatwiejszych. Nie zdalam matury z matematyki, przyznala z rozbrajająca szczerością gwiazda stulecia winnych. W obszernym wpisie, którym podzielila się z obserwującymi córka serialowej Marysi Rogowskiej, można przeczytać, że mimo niepowodzenia na egzaminie maturalnym, artystce udało się skończyć dwa kierunki studiów. Zdobyć tytuł magistra sztuki i licencjat z dziennikarstwa. W dodatku trzydzieści jeden latka od lat realizuje się w wymarzonym zawodzie. Dziś cała sytuację określa jedynie mianem małego wstydu. Pomyślałem sobie, że podzielę się z wami moim małym wstydem, który na szczęście już dawno wstydem nie jest. Ale zajęło mi to kilka lat pracy i kosztowało niemało nerwów. Otóż tak, ja Ina Sobala. Kropka nie zdalam matury z matematyki, kontynuuję swój wpis. Jak się okazuje, aktorce do osiągnięcia progu minimalnego zabrakło jednego punktu. Miałam najwyższy w szkole wynik z polskiego, dumne sto procent i najniższy z matematyki. Bo smutne dwadzieścia osiem procent. Zabrakło mi jednego punktu, który najprawdopodobniej zaginął gdzieś między moim dyslektyzmem a ogromna nieumiejętnością radzenia sobie w systemie szkolnej presji. Bo mimo że chodziłam do społecznej szkoły, która obiektywnie nie była najgorsza, to i tak okres licealny wspominam paskudnie, choć to właśnie z powodu swojej beznadziejności nauczył mnie najwięcej o sobie samej, ludziach i życiu, tłumaczy córka gwiazdy M jak milosc. Potem Ina Sobala starała się pocieszyć tych, którym nie udało się zdać egzaminu dojrzałości w pierwszym terminie. Oczywiście po latach, cała ta sytuacja mnie bawi i potrafię podejść do niej z dystansem. Choć wtedy nie było mi do śmiechu i byłam tym wszystkim przerażona i przytłoczona. Kropka. Naprawdę nic się nie stanie, jeśli powinie wam się noga. Świat nie stanie w miejscu. A wy nadal będziecie mieć przed sobą przyszłość i marzenia do spełnienia. To tylko durny egzamin. Zapewniam was, że nie najważniejszy. Trzymajcie się i do boju, dodaje otuchy tegorocznym maturzystom absolwentka historii sztuki i dziennikarstwa. Spodziewaliście się, że aktorka tak przejmowała się swoim niepowodzeniem na egzaminie?